Challenge accepted.
Halo, halo, dzień dobry wszystkim, z tej strony na pewno nie MiqT, dokładnie na pewno nie MiqT. Pierwszy tydzień za nami mojego zmagania robienia 10 tiera, od 0 do 10 tiera, taki nazwałem, taki challenge'ik. I na wstępie powiem wam, że naprawdę zajebiście miło mnie zaskoczyliście bardzo pozytywnym odzewem, jeśli chodzi o tą serię. Nie wiem czemu, ale strasznie dużo ludzi mi kibicuje, dużo ludzi mi posyła naprawdę bardzo ciepłych słów i bardzo ciepłych myśli. I to sprawia, że naprawdę mam ochotę grać. Cały czas do mnie trafiają jakieś wiadomości w grze, piszcie bardzo miłe rzeczy mi, na przykład ty chuju. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Piszecie zawsze, że powodzenia, powodzenia, super, super challenge, oby tak dalej. Często się odzywają osoby, które głosowały na Japońce i mają chyba wyrzuty sumienia, ale jak widzą, jak sobie radzę, to chyba nie jest tak źle. Dostałem też sporo prezentów od was, to muszę powiedzieć, że chyba cztery takie fajne podarunki od was dostałem. Dostałem prawie 2000 golda od Olka na to, żeby tutaj działać, dlatego mam tego golda 2390. Znaczy może po inaczej. Zacząłem tą grę kupując sobie pakiecik 30 dni premium i chyba 2000 chyba 300 golda, coś takiego. Zaraz zerknę, zobaczę, ile kosztuje Tiger 6, 2000 chyba, czy więcej. Nie pamiętam, jest taki pakiecik, że tam ileś tam golda, ileś tam i miesiąc premium chyba za 80 zł. I właśnie brakowało mi troszeczkę golda, żeby kupić sobie tego Heavika numer 6. I w pierwszym chyba, czy w drugim streamie, na pierwszym i na drugim, czy tam na drugim streamie pojawił się Łoprawca, ten słynny Łoprawca, który głosował właśnie na czołgi japońskie, jak się okazało, i <laughs> z poczuciem winy dorzucił mi 500 golda, żebym mógł sobie sprawić właśnie tego Japońca jako czołg premium do zarabiania, za co jestem mu ogromnie wdzięczny. Bardzo fajna sprawa, dzięki Łoprawca, dzięki tobie właśnie między innymi mam tego Heaviczka. Potem pojawił się Olek, Olek 90 Polska, to już powiem niki, nie będę tutaj nic ukrywał, to wrzucałem na Facebooka, ale teraz powiem z nikami, bo to są naprawdę bardzo dobrzy ludzie i im się należy szacunek. Olek 90 Polska, z którym cały czas też piszę, dorzucił mi do mojej wartości 2000 golda, prawie tam bez groszy. Za to też jestem ogromnie wdzięczny. Ten gold na pewno pójdzie, jak mówiłem wam na początku, nie na wymianę expa, bo tego mam sporo, widzicie, mam prawie 9000, ale tego nie będę wymieniał, mimo że jest promocja, ale nie będę tego wymieniał. Gold idzie na przeszkolenie załogi i już jedna załoga właśnie została przeszkolona.
Zaraz wam powiem na co, że widzicie teraz na co, na Oja. Potem Argonautka dorzuciła mi jeszcze 500 golda, też żeby mi się tam w miarę dobrze grało. Zresztą ja dla Anety, to nie ukrywam, robię właśnie między innymi jest takie połączenie dwóch spraw. Pierwsza to właśnie chcę sobie sprawdzić, jak szybko zrobię sobie ten 10. tier, a druga przy okazji jestem rekrutem dla Anety i robię jej ten czołg E2 przy okazji, więc tam to jest poboczna sprawa. I jeszcze wczoraj Lucky, którego na pewno bardzo dobrze znacie, Lucky 2K13 z mojego kanału normalnego i z moich różnych filmików, pokusił się, żeby mi wrzucić jeszcze miesiąc premium, dlatego mam tego premium już 62 dni, bo tu jeszcze było z jakichś tam bonusików, więc też jestem ogromnie wdzięczny, na pewno ten bonus się nie zmarnuje, exp i kredyty zawsze są na propsie, więc fajna sprawa. Jestem Wam ogromnie wdzięczny za takie wsparcie i mówię, nie spodziewałem się takiego pozytywnego odzewu, dużo ludzi to obserwuje, dużo, dużo ludzi mnie wspiera i myślę, że o to chodzi w tej zabawie. A jak to wyglądało? Proszę Państwa, jestem już na etapie szóstki. Oj, oj mi wpadł wczoraj, wczoraj go odblokowałem, wczoraj go kupiłem i już go nawet chyba wymaksowałem z tego co wiem, dokładnie. I powiem Wam, że grając paździerzami, bo tego nie można nazwać inaczej, paździerzami od pierwszego do trzeciego, do czwartego tieru włącznie, to normalnie była katorga. Ja już wiem, dlaczego tej linii japońskiej nie lubiłem, dlaczego to przeleciałem praktycznie chyba z wolnego expa. To jest tragedia. Te drugie, trzecie, no ten drugi i trzeci tier, ja tam powiedzmy drugi, pierwszy, drugi jeszcze jako tako. I trzeci to już zaczął dawać o sobie znać brak tej armatki, jaką posiadam, więc trzeba było sobie zamontować Golda. I to chyba było przepraszam, nie Golda, tylko Haeki, to było najsłuszna rzecz, jaką można było zrobić. A powiem wam, że czwórka doprowadzała mnie do takiego kryzysu. Naprawdę miałem ochotę po prostu to rzucić w pizdu i powiedzieć nie, dobra, nie, daruję sobie, albo pójść z wolnego expa, ale przemogłem się, przeleciałem tą czwórkę, wyklnąłem ją jak nie wiem. Oczywiście grałem na hejkach, więc to jest chyba najbardziej prawilna sprawa, więc udało się przejść tą czwórkę i powiem wam, że przesiadka z czwórki na piątkę na Oja Exponentiala to jak przesiadka z Warburga na nowego Mercedesa. W sumie i to jeździ, i to jeździ, ale klasa i wygoda jest o niebo lepsza i lepiej się tym prowadzi. I powiem wam, że jak przyjąłem sobie tego Oja Exponentiala, zagrałem sobie stokową bitwę, czyli że na stokowym czołgu. Wtedy on wyglądał mniej więcej tak, że miałem tylko, o tutaj chyba miałem tylko te podstawowe rzeczy, chyba jeszcze radio miałem lepsze. I na tej dwunastce grałem na HEK-ach. W ogóle wybaczcie mi mój głos, mogę mieć trochę ochrypiały, bo niestety troszeczkę weekend mi minął na chorobie i jeszcze się kuruję.
I powiem wam, pierwsza bitwa, masterka i już miałem te skrzydła, że tak, to będzie to, od tego tieru będzie zajebiście. Tak samo było właśnie na ulepszonym OU Exponentialu i teraz na OU też. Na tym powiem wam, że nawet te działko podstawowe 10 cm naprawdę daje radę, jest bardzo przyjemne. Mimo wszystko, no wiadomo, haubica to haubica, ale ta dziesiątka naprawdę jest bardzo przyjemnym działem. Jeśli ktoś nie lubi haubic, to spokojnie sobie może grać na tej dziesiątce. 300 damage'a, jak na szóstki, siódemki, naprawdę fajna sprawa. Jeśli chodzi o moje osiągnięcia ogólne, jeśli chodzi o konto. Obecnie mam klasyfikację 3128. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, ja się nigdy tym nie interesowałem, więc nie mam pojęcia, czy to jest duża wartość, czy mała. Mam jedną masterkę, mam dwie masterki, przepraszam, zrobione na 8 czołgów. Najwięcej ubiłem 7 pojazdów, więc byłem blisko Radleya Waltersa. Średni damage na, średnie exp na bitwę 602 i ogólnie najwięcej zdobyłem 1800, właśnie to było na tym Exponentialu. Mam bardzo fajny win ratio, powiem wam, 65%, to jest bardzo, bardzo wysoko. Ponad 130 bitew, no i trafienia 62% i powiem wam, że do czwartego tieru moja WNK była tragiczna. Tragiczna, sprawdzałem sobie to na WOT Life chyba. Miałem zajebiście duży win ratio, to mi tak trochę skakało. Najpierw miałem dosyć wysokie, potem mi spadło i potem znowu mi skoczyło, ale to jest mała liczba bitew, więc to się szybko zmienia. A WNK, proszę was, miałem na wartości jakieś 1100, co dla mnie na te tiery, którymi grałem, czyli do czwartego włącznie, było dosyć sporym osiągnięciem, więc nie było źle. Teraz wam powiem, po ostatnich meczach, po Exponentialu i po Ojach, i po Oju, sprawdzałem na dwóch stronach, na WOTS-ie i na WoTLife'ie. Na WoTLife'ie pokazuje mi teraz 1345, ale na WOTS-ie ta wartość wynosi już 1550, więc nie wiem, czym się kierować, która strona jest tak naprawdę lepsza. Sami zdecydujcie. W każdym razie ta WNK skoczyła mi od razu momentalnie, więc jak widać, czołg też tutaj ma znaczenie. Trzeba jednak mieć dobrą maszynę, w której się dobrze człowiek czuje i jechać do przodu. Jak mówiłem, Ojka mam już wymaksowanego. Mam załogę prawie na 100%, jeszcze troszeczkę i będę miał żaróweczkę, z czego się bardzo cieszę. No i do zarabiania mam tego Heavika numer 6, przy którym, powiem wam szczerze, troszeczkę zdanie zmieniłem. Znaczy, jeśli gracie nim sobie tak od co jakiś czas, żeby sobie po prostu przejechać jakąś szóstkę albo na twierdzę czy coś, ten czołg jest naprawdę fajny. Ma fajne działko, ma fajną penetrację i jest ogólnie przyzwoity, ale jak gracie nim tak, powiedzmy, szeregowo, cały czas, żeby sobie tą kasę nabijać, no to powiem wam, że ten czołg się nie nadaje do niczego, naprawdę. To jest czołg bardziej dla zabawy niż dla zarabiania. Zarobki mam na nim bardzo, bardzo małe.
Jak przekroczę 1000 damage, to mi tam wpada jakieś 40 tysięcy, a tak to jakieś 30, 28, więc to raczej ten czołg jakoś do zarabiania dobry nie jest, ale wiadomo, to jest szóstka, więc trzeba też to wziąć pod uwagę, że jednak mimo wszystko nie będzie jakichś tego wielkich kokosów. No oczywiście plus mam taki, że szkolę sobie załogę, więc to jest plus, jeden z większych. I proszę Państwa, ostatnio inteligentny MiqT odkrył, że przecież są misje osobiste, więc czemu by ich nie wykorzystać? I dzięki temu, jak widzicie, już sobie odkryłem dwie misje osobiste, zrobiłem ich z wyróżnieniem. Kasiorka będzie mi leciała, podejrzewam, strumieniem. Może nie strumieniem, bo oczywiście będę musiał się trochę pomęczyć, ale <laughs> to są misje jeszcze na sztukę, zobaczcie, więc to są te pierwsze misje, więc myślę, że nie będzie problemu ich wykonaniem. Damska załoga może też padnie, ale mi się nie przyda, więc będę po prostu ją zbierał. I jeśli chodzi o podsumowanie mojego eventu, słuchajcie, jeśli skończę tą dychę, kiedyś tam skończę, mam nadzieję, że to będzie w miarę szybko jeszcze w przyszłym miesiącu, chociaż wątpię, to liczba bitew, jaką będę brał pod uwagę, odliczę sobie te bitwy na czołgach premium, no bo to są w sumie czołgi, które robiłem tylko załogę tak naprawdę i zarabiałem, więc to nie są bitwy, które bym sobie wliczał do tego, żeby zrobić to drzewko, tak? No bo wiadomo, to nie są czołgi, dzięki którym mogę expić sobie dany czołg. Więc sobie odpadnie HT numer 6, odpadnie sobie Tetrarch, a będziemy brać tylko bitwy według tych czołgów, które są drzewką. Widzicie, na Renault mam tylko jedną bitwę, przejechałem, od razu wygrałem i sobie blokowałem dwójkę. Na dwójeczce Igo Chiro zrobiłem 11 bitew, nawet fajne win ratio mam. Na czwóreczce to jest typ 95, trójce, przepraszam, 91, przejechałem 20 bitew i na to średnie i na typka 95, na którego najbardziej narzekałem, powiem wam. Mam na nim masterkę, mam na nim 60% win ratio, ale dla mnie ten czołg był tragiczny, źle mi się na nim grało i raczej bym go nikomu nie polecał, jeśli chodzi o czwórki. A piąteczki to zobaczcie, mamy Oja Exponentiala, któremu mam bardzo fajne win ratio i już mam meczkę. No i teraz czekamy sobie, dopiero 10 bitew na Oju rozegrałem, dopiero go wymaksowałem, win ratio bardzo fajne, TE też bardzo fajne, więc na razie tylko druga klasa, ale wiadomo, ten czołg robi damage, robi dobre, dobre, dobre wyniki, więc trzeba spiąć tyłek i wziąć się za robotę. Więc tak wygląda obecnie moja sytuacja. Mam 2 miesiące konta premium, mam 2300 golda, które mi spokojnie starczą na szkolenie tylko i wyłącznie załogi. 12 tysięcy free expa, które mogę użyć. Mogę użyć, bo to jest free exp zebrany po prostu z czołgów, więc to spokojnie mogę sobie użyć. No i będziemy lecieć dalej. Dzisiaj zapraszam Was na strumyk. Poniedziałek jest, więc około 19, 18 zaczniemy strumyk. Będziemy sobie cisnąć te oje tym ojem, o ile nie będę potrzebny na CW oczywiście. Nie mam żadnego dosyłacza, nie mam żadnej skupiaczki, bo mi nie stać po prostu. Jest jeszcze teraz promocja, może mi się uda doczłapać przynajmniej do skupiania albo do przeładowania, zobaczymy. Dzisiaj jeszcze może. No i co? I zapraszam Was na jedną bitwę pokazową, zaraz ją Wam skomentuję. Właśnie tą masterkę na Oju Exponentialu.
jaką zrobiłem na stokowym czołgu. Naprawdę bardzo szybka, bardzo dynamiczna i bardzo lukratywna bitwa. Więc zapraszam Was i jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Mam nadzieję, że będziecie ze mną do samego końca i razem wbijemy tą dychę, bo w końcu robimy od zera do 10 tiera. Zapraszam Was serdecznie, pozdrawiam. A właśnie, pozdrowienia. Dwie osoby. Mati Pati 04 i jestem Bartek 22322. Serdecznie pozdrawiam, chłopaki mnie fajnie wspierali i w Plutonie, i podczas rozmowy, więc super sprawa. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i zapraszam do kolejnych produkcji. Trzymajcie się ciepło, cześć! I jesteśmy już na polu bitwy, jak mówiłem, Oi Experiential, losowanie bardzo fajne, na topce, piątki, czwórki, trójki, dwójka nawet jest. A ja oczywiście stokowy, z dziesiątką, armatką na tylko i wyłącznie HE-kach. I powiem Wam, że naprawdę ta armatka robi robotę, jeśli chodzi o te niższe tiery. Spokojnie możemy sobie poradzić z jakimiś lekkimi, mało opancerzonymi pojazdami, jak typu BT-7, jak jakieś tam Stuarty. Te heczki wchodzą jak w masło, więc lecimy sobie do przodu. Oczywiście mapa miejska, więc trzeba tutaj pchać do przodu na mordownię. Leci pierwszy delikwent Chinooka, już tylko w niego powolutku celuję, zaraz powinien się tutaj wyjechać. Strzał w tego Chinookaja i 440 obrażeń jest już na moim koncie. Stuart próbuje się przepchać, jakoś tutaj próbuje uciec, zrobił chyba aktywnego spota. Ja już kończę przeładowywać, przycelowanie nad płotkiem oczywiście, bo haeczki zatrzymują się na płocie. I już drugi frag w przeciągu paru sekund. Jest T4, jest Churchill trzeci, więc tutaj delikatny podjazd, strzał w dolną płytę raczej tak w ten czołg radziecki. On mi się odgryza za 81, szybkie wycofanie i kończymy przeładowywać i zaraz znowu będzie kolejny haeczek, pójdzie w stronę któregoś z wrogów. Obok nas padają strzały, jak zaraz zobaczycie, po prawej stronie, o właśnie pojawia się M8A1, więc tutaj próbuję go delikatnie postraszyć. Już tutaj wyjechał strzał bez przymierzenia zbytnio, więc ten pocisk troszeczkę zbyt wysoko poleciał. Delikatnie kątowanie, bo i tak ten gościu mnie przebija, więc teraz czekam tylko do końca skupienie. Poszedł pocisk i kolejny frag, 760 obrażeń. I widzę, że po prawej stronie chłopaki sobie bardzo, bardzo ciężko radzą. Już tam powoli bruk przepycha, więc trzeba szybko tutaj walnąć się w to miasto, wybijać te ciężkie czołgi. Strzał w boczek wieży Churchilla, niestety tylko za 164, ale to są heczki, wiadomo. Nie zawsze musi wejść tak jak chcecie. No i będzie zaraz chyba dobicie tego Churchilla ze strony naszych współtowarzyszy. Czy może będzie moje? Nie wiem. Chyba moje. Mój frag jednak. Troszeczkę dostałem od tego Churchilla tych hapsów. Mam już mniej więcej 1/3 w plecy. Mimo co nie zmienia faktu, że i tak cały czas mam spory zapas, żeby tutaj jeszcze trochę roboty porobić. Odpuszczam sobie górę, lecę na naszą bazę, bo jak widzicie już zaczyna się kapowanie, więc trzeba troszeczkę tutaj podziałać. Chłopaki tam już sobie nie radzą, Lago stoi z tyłu, też 7 się wycofało.
Więc raczej może być problem. Tutaj zobaczyłem, że ten 3-4 leci, myślałem, że go jeszcze tutaj w przelocie złapię. Delikatnie się wychyliłem, ale niestety już zdążył uciec za ten budynek, więc próba pomocy temu Lago. Nie wiem, czy on sobie da radę z nim, czy nie, ale ja tutaj widzę, go mocno ładnie doją, więc chyba dokładnie czołg radziecki schodzi, a ja tutaj delikatnie wyjeżdżam. Mam T34, strzał z splashem niestety, został tylko po prostu musnięty, że ten splash mu poszedł na gąski. Szybkie przeładowanie i mamy kolejny CR, tym razem amerykański TD-czek, poszedł pocisk, 160 punktów, już mamy 5 fragów i 1170 obrażeń. Churchill przyjechał na bazę, próbuje dzielnie ją bronić, właśnie wykańcza pierwszego wroga. A my lecimy dalej, mamy tutaj T34, kolejną zresztą, więc chyba będzie fajny frag. Nie, jednak nie, nie udało się, ale już podjeżdżamy bliżej. Jest na dobicie, więc czemu marnować hałeczka? Taranik naszym dużym, ogromnym cielskiem. Troszeczkę mi tutaj hapsów niestety zużył, strzelając we mnie z tego swojego działka. Ten strzał był specjalny w płotek, żeby tylko zdjąć sobie tutaj tą osłonkę, żeby mieć przestrzał, ale widać niepotrzebnie, ponieważ i tak ten damage padł po moim spocie. Chłopaki go wykończyli. Widzimy, Chinu poleciało bardzo mocno do przodu, ma tam STRV, ma tam T28 i raczej długo nie pożyje. Leci mu na pomoc Marder, który też raczej tutaj niewielkiej roboty nie zrobi. Właśnie Chinu w tym momencie ginie od naporem Grilla. No i przy okazji T28 wykańcza naszego Marderka. Zostajemy ja, zostaje Churchill trzeci i zostaje M3 Lee, który leci lewą stroną, a raczej tam się dzisiaj chowa w tych rogach. Churchill stwierdził, że będzie leciał środkiem, a ja podjechałem bliżej prawej strony, liczyłem, że tutaj właśnie tego grilla wypatrzę i będzie po prostu artkę mniej. Jest bardzo niebezpieczny zawodnik w T28 u nich, Kaio Ken, który tutaj też robotę robi, mam już dwa fragi i jak widzimy, krążyli sobie chłopaki na kwadratach D, B4, B5. Pytanie, gdzie pojechali? Czy pojechali wzdłuż miasta, wzdłuż tej linii 4-3, czy jednak jest T28, pojechało bardzo głęboko, spotkało naszego M3, tak zerkam, czy ten M3 poradzi, jak widzimy sobie spokojnie, wydoił tego fiolecika, ale zaraz się pojawił STRV, który chyba naszemu M3 nie da, a jednak Churchill 3 wspomógł od razu tego STRV, wyjechał w ostatniej chwili tutaj na przestrzał wzdłuż linii CD i mógł spokojnie sobie tego TDK szwedzkiego zdjąć. Zostaje tylko artka, ja mam 6 killi, Top Gun zdobyty, więc super. A jeszcze jeden, że to powiem, by mi nie zaszkodził, więc widzimy, pojawia się grill bardzo, bardzo daleko na kwadracie A3. Ja tutaj próbuję przemierzyć, najpierw będzie taki strzał bardziej na pałę, żeby ten murek sobie zdjąć. Niestety oczywiście pocisk poszedł nad tym murkiem, walnął gdzieś z tyłu. No i kolejne przemierzenie, chciałem po prostu zdjąć sobie ten budynek, żeby mieć już przestrzał na tego grilla, ale jak widzicie, mam przestrzał na samego grilla, więc tutaj poszedł pocisk, zniknął grillek i zniknął już na dobre, więc 7 fragów, 1300 obrażeń, masterka wpada, plansze końcowe zaraz Wam pokażę. Bez komentarza, zobaczcie, jak to wyglądało. Jeszcze raz Wam dziękuję, wiem, że to mówię po raz setny, ale naprawdę Wasze wsparcie daje mi ogromny skrzydeł, jeśli chodzi o ten challenge. Wykonam go, choćby nie wiem co. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć.